Siemanko widzowie, na tym live'ie. Dzisiaj zagramy sobie jak zawsze w Simraila. Zobaczę, czy... Tak, dobra, wszystko się dobrze dzieje, układa się wszystko dobrze. Dzisiaj gram na dwa monitory, bo właśnie mój brat ma laptopa, kiedyś miał komputer i został mu monitor, więc czat mam odpalony i w ogóle to wszystko na drugim monitorze, a tutaj sobie ten gram w Simraila, więc nie będzie przeskakiwania. Będziesz na DC. Nie wiem, czy będę na DC. Na tej transmisji może jeszcze nie. Chociaż, no nie wiem, zobaczę później, zobaczę później. Spróbuję ten czat sobie powiększyć trochę. Albo nie, dobra. No to może na PL1. Mi pokazuje, że jest ten. Nie, dobra, to nieważne. PL1. Znaczy PL5, co ja gadam. Okej, zaktualizowało mi się tam, bo tutaj właśnie na czacie wy tego nie widzicie, bo wy widzicie tylko ekran z mojego głównego monitora. Dobra, koniczyną sobie może pojadę. Myślę, że ten live potrwa tak 45 minut. Stanisław Kaczmarek. Pozdrawiam gracza. Pozdrawiam również. No widzisz, Ksawery, trochę za późno, bo wybrałem koniczynę. Proszę ET małpa małpa. No to potem ET małpa małpa weźmiemy. Na razie koniczyną tam na jakimś regio. Nie wiem, to wygląda trochę... ET małpa małpa. O, trzy osoby wbiły, pozdrowisz? Tak, pozdrawiam. Czekaj. Pantograf przedni. Podniosę.
Dobra, spokojnie. Spokojnie, T22 będzie za jakiś tam czas. Na razie koniczyną sobie tam trochę pojadę na... Dobra. Nie dałem sygnału. RP1 baczność. Albo dobra, a nie, dobra, ja jeszcze sobie na tym trochę pojeżdżę. Oj, przekraczam prędkość. Nie, dobra, no to już się przesiądę na coś innego. 7 zdobytego doświadczenia dostałem. Czyli mówisz, że na ET22? No dobra. Jaki serwer PL5? O, TLK na EU07 z PKP Cargo. Ciekawie, ciekawie. Jeszcze chyba w tamtym roku właśnie tutaj przez Zduńską Wolę jeździł właśnie IC, ale to był taki IC, ale taki TLK, można by powiedzieć. I on był albo na siódemce z IC, albo na siódemce z Cargo. No różnie, różnie to było. Wezmę sobie jakiegoś byczka w moim ulubionym malowaniu. O, był. Ta transmisja ma 5 wyświetleń. Zielone, tak, wybrałem zielone. Bo jest to najbardziej ładne malowanie do byka. Jak dla mnie. Ściszę sobie trochę grę.
Napiszcie, czy mnie słychać. Napiszcie, czy mnie słychać, czy nie, bo te byki są trochę głośne. Więc dlatego powinni dziewiątki zrobić w Simrailu. A jakość może być trochę niefajna, ale to po prostu musiałbym coś w ustawieniach OBS zrobić, ale przynajmniej teraz obraz nie jest przesunięty, jak był na poprzednim live'ie. I myślę, że live'y to generalnie będę robił prawie codziennie. Nie codziennie, ale tak prawie. Słychać, dobra, no czyli bardzo dobrze, że słychać. Tam za 600 metrów mam zielone. Już nie, ale do 40 na godzinę. Ale tak jak niektóre tekstury w Simrailu są po prostu za szare, albo za jasne, albo no zależy ten. To tak byka to oni dobrze zrobili. Byka to akurat pochwalam. Przyhamuję, bo tutaj już dostaję punkty minusowe. Oj. No szkurna, teraz będzie mi nie chciał się zahamować. Czekaj, już tam przeczytam ten czat, ale... O, dobra. Co tam jest napisane? Co to za miejscowość na Śmyj? W sensie... No dobra, no bo to tutaj jakby pod tabem widzę, że cię jeszcze nie ma na PL5. Teraz to jest Dąbrowa Górnicza do Kozioł. Dąbrowa Górnicza Kozioł, jakoś tak. Tak pomiędzy gdzieś jestem. Podniosę sobie drugi pantograf. No i już, od razu będzie mi tutaj przyspieszył, bo to jest Śląsk, więc prawie góry. Chociaż góry też tam są.
W ogóle nawet fajnie wygląda ten żwir tutaj. Tylko ja bym poprawił, bo tutaj jest za ostre, w sensie jest takie jakby ostre zakończenie, a nie gładkie. Zresztą jak ktoś miał na przykład żwir na podwórku do budowy czegoś, jako dajmy tam wkładka pod beton, żeby ten beton był twardszy, no to jakby żwiru nie dałoby się tak jak ten, tak osypać na ostry ten. On jest praktycznie zawsze tak gładko ustawiony i generalnie piach i tak dalej. Więc to bym zmienił, bo to jest jakaś albo wada tekstury, albo im się... Bo tutaj na przykład, tutaj o gdzieś tutaj było dobrze, tak gładko. A 7:32. No i się nie zatrzymałem przed tym, ale jak 7:32. Co dalej, jaki stacji? Jaki stacji? Okej, jaki stacji, dobra. To Kozioł. Kozioł, bo przez Dąbrowę Górniczą już przejechałem. Potem jest Dąbrowa Górnicza Towarowa. Potem... No zresztą tutaj masz, nie? Potem będzie Zawiercie. Łazy LA. Co tam pisze? No to tak. Kozioł. Chociaż Kozioł to w Koźle to już prawie, że jestem. To tak, Dąbrowa Górnicza. Coś tam, coś tam, Łazy LC, Łazy, Łazy LA, Zawiercie, GT, Zawiercie, Myszków, Myszków, Nowa Wieś, a dalej to już nie ma nastawni, chociaż Myszków, Nowa Wieś też nie ma. Kiedy to coś, co siedzi tam normalnie za tym w nastawni, to jest bot, widać, da mi ten S2, bo normalnie nie chce mi się czekać na transmisji na to. Jestem Łazy. Łazy. Na razie nie widać ciebie na Łazy. Przesunę sobie trochę ten monitor, żebym miał bliżej do oglądania czatu. Oj.
Ła! Łokciem się w fotel walnąłem. Okej, dobra. Teraz lepiej czat. A nie muszę patrzeć gdzieś dalej, tylko tutaj pod ręką. Ale jak tak sobie patrzę na ten stary monitor, no nie taki stary, ale starszy od tego, co ja mam, no to ta technologia ma postęp, bo tam są jeszcze takie, jakby to nazwać, takie, nie są te kolory takie żywe na nim, a tutaj to jest ten, tutaj to jest, tutaj to ładniej wygląda, w dyżurce. Jestem łazy w dyżurce, okej. O dobra, jest łazy EUC i łazy. Bo ty jesteś łazy, a nie łazy EUC, nie? O Boże, ja tutaj już mam ten S. Coś tutaj, że błąd. Transmisja YouTube, transmisja do YouTube jest za wolna, więc przesyłanie nie jest płynne. W efekcie film będzie bufował u widzów. To czekajcie, ja ten... Wykryto brak aktywności. To... Po cholerę mi to no. Widzowie, jaki masz kanał radiowy? Ja mam czwórkę. Widzowie, ja na chwilę tą transmisję zakończę i zrobię od nowa. Bo tutaj mi jakiś błąd wyskoczył, że ona jest za wolna, więc... O dobra. Dobra, więc ja zakończam i od nowa robię.